Dzień dobry. Lato, moi państwo. Wyczekiwane lato pełne super fajnych serii do oglądania. Jeżeli chodzi o mnie, na pewno będzie to sezon otagowany jako wielkie nadzieje. Zaczynamy bezpiecznie. Od szkolnego romansu. Kaoru Hana wa Rin to Saku opowiada o bardzo niestandardowo wysokim uczniu szkoły dla łobuzów i skarlałej uczennicy szkoły dla dobrze ułożonych panienek. Które to szkoły, cóż za przypadek, sąsiadują ze sobą przedzielone jednym płotem. No i wiadomo, miłość rozkwita. Na wzór znanej tragedii Szekspira, gdzie to zarówno chłopiec, jak i dziewczynka mają za sobą bardzo określoną grupę osób, które to grupy niekoniecznie darzą się sympatią. Ale tym razem chyba nie będzie trupów. Zapowiada się raczej urocza szkolna komedyjka romantyczna. Umiarkowanie przesłodzona, mam nadzieję, bo to shonen. City the Animation opowiadać będzie o mieszkańcach pewnego miasta, którzy to mieszkańcy mają różne śmieszne przygody. Kreska wydaje się wam znajoma? Nic dziwnego, bo dostaniemy tu Nichijou dwa zero. Ten sam autor, ten sam styl rysowania, to samo studio i humor chyba też podobny. Czyli nowy refren ze starymi zwrotkami. Kolorowe, wesołe i niezbyt mądre. Czy to was zachęca? Mnie chyba tak. Nyaight of the Living Cat jest horrorem. Podobno. Ale weź tu potraktuj poważnie opowieść o tym, że świat ogarnia tajemnicza choroba, która zmienia ludzi w koty. I każdy człowiek, który takiego kota pogłaszcza, również kotem się staje. Innymi słowy, futrzasta apokalipsa. A głównym dowcipem będzie granie na nawiązaniach. Ile można z tego wyciągnąć? Nie mam pojęcia, ale brzmi tak kretyńsko, że po prostu muszę sprawdzić. Tym bardziej rzeczywistością wydaje się być to założenie, że wszyscy ludzie to zadeklarowani kociarze i nikomu nie przyszła do głowy opcja radykalnej eksterminacji. To anime nie ma prawa być niczym innym jak tylko komedią i wyłącznie z tego powodu trafiło na tę listę. W GachiaKuta dostaniemy miasto na latającej wyspie. Miasto wcale nie idealne, bo funkcjonuje tam zarówno upływająca w obrzydliwe bogactwo elita, jak i zasiedlająca slumsy biedota. Główny bohater jest biedny i zostaje wrobiony w morderstwo. I skazany na zrzucenie poza granicę na wysypisko, które jest jeszcze gorsze niż slumsy. I chce wrócić, żeby dokonać straszliwej zemsty. A żeby to zrobić, musi nauczyć się władać specjalnymi mocami. Ogólnie mam wrażenie, że to już kiedyś było. Nawet więcej niż raz. Ale trailer wygląda fajnie. Może to, że będą się fajnie lać, wystarczy. Food Court de Mata Ashita to dla odmiany spokojniejsze klimaty. Dostaniemy tu dwie dziewczynki, pozornie bardzo od siebie różne. Jedna jest ułożoną panienką z dobrego domu, a druga to chodząca własnymi ścieżkami gyaru i powinna orbitować w zupełnie innych przestrzeniach, ale po lekcjach chodzą do fast foodowej restauracji i miło spędzają czas.
Jedna fangirluje postaci z gry, a druga uwielbia specjalizującego się w legendach miejskich youtubera. Fabuła ma polegać na tym, że siedzą w tym fast foodzie i rozmawiają. Czy można to zaliczyć do słodkich dziewczynek robiących słodkie rzeczy? Nie jest to mój ulubiony gatunek, ale dam szansę. Może humor mi podpasuje. Karaoke Iko i Muchu-sa Kimi ni. Oba są adaptacjami mang jednej autorki i oba przez pewien czas dzieliły wspólny trailer. Przygotowując się do zrobienia zapowiedzi, sięgnęłam po te komiksy i zakochałam się. Święta Rito, beznadziejnie. Karaoke Iko opowiada o Gimbusie, który szykuje się do finału konkursu szkolnych chórów, aż tu nagle zaczepia go jakiś jakudza i wyciąga na karaoke. Więcej, on chce chodzić z nim na karaoke cyklicznie, w bardzo jasno określonym celu. Z przyczyn oczywistych właściwie cała fabuła kręci się wokół śpiewania. Wszystko bardzo fajnie, ale trzeba wiedzieć, że manga pierwowzór liczy sobie aż jeden tom. Czy da się z tego wykroić pełnowymiarową serię? Nie. Będzie to miało tylko cztery odcinki. Nasunąć się też może pytanie, dla różnych ludzi z różnych powodów kluczowe. Czy to jest B L? Odpowiedź brzmi następująco. Są przesłanki, ale brak twardych dowodów. Oczywiście, cóż szkodzi shipować. Jeśli chodzi o sequel, tam Satomi jest już pełnoletni. Z nieoficjalnych źródeł dowiedziałam się, że azjatycki fandom jest bardzo zaangażowany. B L-em jako takim nie jest też drugi interesujący nas tytuł, czyli Muchu-sa Kimi ni. To anime też nie będzie pełnowymiarową serią. Zaledwie osiem rozdziałów mangi. Pierwsza połowa opowiada o szkolnych przygodach Hayashiego, ekscentryka, który jest niezwykle uroczy, oraz o różnych ludziach wchodzących z nim w bardziej lub mniej bezpośrednie relacje i kończących jako bardziej lub mniej oczarowani. A druga połowa traktuje o Nikaido, też dość ekscentrycznym chłopcu, ale w zdecydowanie inny sposób i będącym przy okazji po prostu najrozkoszniejszym kluskiem. Dekin no Mogura to opowieść o dwójce studentów, Makim i Yaeko, na których drodze staje, a może kładzie się tajemniczy jegomość z głową rozbitą słownikiem. Jegomość, Mogura, podaje się za pustelnika wyrzuconego z zaświatów i teraz próbuje dostać się tam z powrotem, dokonując swego rodzaju egzorcyzmów. Świat Makiego i Yaeko staje na głowie, bo zaczynają się dziać wokół nich rzeczy dziwne, tajemnicze, mroczne i szalone. A ponieważ jest to historia, która wyszła spod ręki autorki Hozuki no Reitetsu, możemy mieć pewność, że będzie szalone bardzo. Już nie mogę się doczekać. I na koniec hit sezonu. Hikaru ga Shinda Natsu. Co wam przychodzi na myśl, kiedy słyszycie hasło japońska wioska w górach? Mroczna sekta, krwawe ofiary i ogólnie horror. Bohater tej historii, Yoshiki, myślał, że raczej nudy na pudy i ogólna stagnacja. Do czasu. Do czasu, kiedy jego najlepszy kumpel, Hikaru, poszedł pewnego dnia w góry, a to, co wróciło, wyglądało jak Hikaru, brzmiało jak Hikaru, miało nawet jego wspomnienia, ale było czymś innym, przerażającym i obcym. A to dopiero początek.
Jest to manga, którą bardzo sobie cenię i wyczekiwałam na adaptację od lat. Dosłownie. Niestety jest to tytuł ciągle niedokończony, więc nieco obawiam się inwencji twórczej ekipy od anima. Ale póki co trailery wyglądają świetnie, więc chcę być dobrej myśli. A, no i tutaj też jest opinia, że mamy do czynienia z B L-em. Podobno oficjalnie, ale ten wątek jest moim zdaniem bardzo nieinwazyjny. I tak to wygląda. Reszta sezonowej oferty trafia do turniejowego wora. A wy czekacie na coś w sposób szczególny? Możecie się tym ze mną podzielić w komentarzach. Tymczasem trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia wkrótce.